Witam, witam. Będziemy robić scape'a domowymi sposobami. Nie macie na czym robić, to ja robię coś takiego, że mam tutaj taką starą poszwę. Jestem koło płotu. Jestem koło płotu. Elegancko rozłożę sobie. I tak oto będziemy starać się coś wykombinować. To będzie tak. Jak to wygląda? No dobrze to wygląda. Zaraz przyniosę żwirek. I teraz tak. Nie chcę całego rozgarniać tego żwirku. Sorki. Że dam tylko trochę. Jest zwilżony ten żwirek, żeby kolor złapał. Jak to wygląda? Powiem Wam, że wygląda fajnie. Dobra, teraz tu mam wiadro z kamieniami. Sorki, przyniosę wiadro z wodą, żeby je zamoczyć. Dobra, jest wiadro z wodą. Tu mam taki kamyk. Nie wiem, czy on mi się będzie podobał. Coś takiego. Jakiś czerwony. Czerwony. Coś takiego. To mi się już nie podoba od razu. Na bok. Ten. Fajnie jest je pomoczyć, bo widzicie kolory, które będą pod wodą. Ten mi się nie podoba. Wysypałem je wszystkie na trawę. No i tak to u mnie wygląda. Mam jakiś duży. Jeden.
Nie wiem, gdzie go ciachnąć. Ten też jest fajny. Ale też nie chcę, żeby mi... Jest taki blok. Tu, tu, nigdzie mi nie pasuje. Odkładam. Może jednak będą tylko te średnie. Ten tu, o. Coś takiego, coś takiego. Ten, no niespecjalnie mi pasuje. Gdzieś jaskinię musimy jeszcze schować. Ten pójdzie tu. Jak to może przyzumuję trochę. O. Coś takiego. Ten tu bardziej pasuje. Rzućcie w komentarzu. Tu mam jeden. Nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądać. Ale Tu mam właśnie takie małe małe patyczki. To nie, jak będę ruszał, to mi będzie wypadać, będę się wkurzać. Ale no nie wiem, rzućcie w komentarzu, co myślicie na ten temat. Wydaje mi się, że ok to wygląda. Ten korzeń. Tu gdzieś jeszcze się wrzuci jakieś roślinki. Pomyślimy, pomyślimy. Tu jakaś duża roślinka, tu będzie zamiast kamyków, może roślinka, mniej tych kamyków. Więcej roślinek, trochę tam pod górę. I powinno to wyglądać. Przypuszczam. Rzućcie w komentarzu, czy taka Wam się podoba. Czy co to chyba się pozbędę. Po prostu rzucę tak z dwa patyki na dno. Żeby sobie leżały. One sobie leżeć nie mogą, bo to... Ale o, coś takiego. Tutaj jak mówię, tu będzie coś takiego. Tyle. I to cała filozofia. Tak mi się wydaje. No i teraz powiedzcie mi, czy dawać Aquasoil, czy nie dawać Aquasoil. Pokażę Wam, co kupiłem. Ciężkie przybraństwo.
Kupiłem coś takiego, co się zbija bardzo. To jest kompost, o nie widzicie, o, to się zbija. To jest kompost do oczek wodnych, ziemia. Czy to brudzi? To jest takie błotko. W tym korzenie by miały ciężko rosnąć w akwarium. Ale ja to chcę tylko rozrzucić na samo dno. Delikatnie. Nawet nie wiem, czy milimetr. Po prostu.